Witajcie, witajcie, mamy dzisiaj niedzielne popołudnie. Ulewy chyba na szczęście za nami, dlatego że wypogodziło nam się i w Długiem odbywa się taneczna zabawa zgodnie z planem na dechach. Zobaczcie zresztą sami. Mamy tu świetlicę w Długiem, bardzo zresztą ładną, tak jak wam opowiadałem. Tutaj są dechy. Pierwsze pary już się bawią, jeszcze nie było przerwy. A tutaj zobaczcie, oni mają jeszcze namiot, o którym wam wspominałem. Także to wszystko bardzo ładnie wygląda. A wejdziemy do środka, pokażę wam, jak świetlica wygląda w środku. Tu jest oczywiście sala biesiadna. Tu się można zatrzymać, wszyscy się pożywiają. Tutaj jest herbatę można, kawę, ciasta, będzie jeszcze regionalna potrawa. Panie oczywiście pozdrawiają. No właśnie, tak to wszystko bardzo przyjemnie wygląda. Tutaj w Długiem mają naprawdę, wierzcie mi, bardzo fajne warunki do organizowania zabaw. Panie mają duży zapał, w związku z tym pewnie tutaj zabawy będą.
Tylko z tobą młody, tylko młody, bom ci ślubowała.
Gra kapela Tomasza.
Tylko z tobą młody, tylko z tobą młody, bom ci ślubowała. Tobie ślubowałam, serce swe oddałam. Nie płacz, mamo moja, nie płacz, mamo moja, będę płakała.
No właśnie, i tak można pięknie bawić się przy ludowiźnie.
Nie płacz, mamo moja, nie płacz, mamo moja, będę pamiętała.
Wierzcie mi, tutaj przyjeżdżają goście z bardzo czasami odległych stron, żeby się przy ludowiźnie pobawić właśnie na wsi. Póki ta ludowizna jeszcze trwa, widzę, na razie ma się dobrze. Tak więc czekamy, zabawa będzie na pewno, jeśli nie będzie padać, do 22. Kto jeszcze może przyjechać, zachęcam do przyjazdu, bardzo fajnie. Pozdrawiam.